Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj pokażę Ci tutorial, jak zrobić w Bubble łatwo wielojęzyczną aplikację. Jak coś takiego zrobić, już Ci pokazuję. Na początku odpalimy sobie prostą aplikację Bubble i zobaczymy, jak ona wygląda. Jest całkowicie pusta, bo to jest nowa aplikacja. Wyłączę sobie tryb debug. OK. Mam puściutko. I mamy tutaj w settings zakładkę Languages, języki. Możemy wybrać sobie inne języki, które są główne. I mamy na przykład taką wiadomość od razu przygotowaną przez Bubble'a. Tych wiadomości jest tutaj przygotowanych wiele, która mówi nam, że coś zmieniło się w naszej aplikacji i na niej się dzisiaj skupimy. Na początku oczywiście. Więc mamy tu jakąś wiadomość po angielsku, która mówi nam, że ta aplikacja się zmieniła, trzeba ją odświeżyć. Na samej górze mamy wybrany główny język naszej aplikacji, to jest angielski. Więc teraz jak coś zmienię sobie w naszej aplikacji, to tutaj będziemy mieli za chwileczkę okienko We just updated this page, please refresh. Możemy ten właśnie tekst zmienić, poprawić, ustawić tutaj, żeby było coś innego, na przykład hi, coś takiego sobie napisać, ok, odświeżyć i zobaczmy, odświeżamy. Znowu zmieniamy sobie coś w naszej aplikacji, przesuńmy na przykład ten tekst, czekamy chwilę i zobaczcie, mamy inny tekst hi, już nam zmieniło. Kolejna opcja, którą możemy tu zmienić, to na przykład to, że będziemy mieli język polski jako główny język. Polish, PL. Wracamy sobie do naszej strony, odświeżamy naszą aplikację, ona się zmieniła i wracamy znowu, zmieniamy gdzieś tekścik, czekamy chwilę i zobaczcie, właśnie zaktualizowaliśmy tę stronę. Mamy już po polsku nasze teksty. Jak zrobić, żebyśmy mieli tutaj kilka języków? Możemy dać sobie button i robić przejścia do innych języków, na przykład właśnie polski. Polski. Żeby mieć polski, robimy add workflow i robimy go to page. Idziemy do naszej strony, tej samej, i przekazujemy dane, które są danymi w stylu lang i w tym parametrze lang będziemy przekazywali, do której strony, na jaki język chcemy, żeby nam się tutaj wyświetlał. Więc bierzemy send more parameters to the page, wybieramy sobie lang, chcemy język polski, więc idziemy do naszych settings, languages i patrzymy, jak język polski ma tutaj tą nazwę pl_pl. Wracamy sobie tutaj do naszego workflow i to właśnie tu wpisujemy. Możemy to wpisać jako arbitrary text pl_pl. OK? Wracamy sobie tutaj. Od razu zróbmy język angielski, więc kopiuję sobie special, copy with workflows, paste special with workflows. OK, ustawmy sobie tutaj layout naszej strony na column, żeby to ładnie wyglądało. Na środku niech będzie ten przycisk i również ten. Dodamy jeszcze jakieś przestrzenie pomiędzy tymi elementami, na przykład 20. OK. I ten drugi przycisk to będzie angielski, English. OK. I znowu edit workflow i teraz tym arbitrary text, tym parametrze lang przekazujemy nie PL, PL, tylko idziemy do naszych settings, języki i patrzymy, jak angielski ma ten skrócik. EN_EN.
as. Więc sobie coś takiego wpisujemy. En_as. I tak robimy ze wszystkimi językami, które chcemy, abyśmy mieli tutaj w naszej aplikacji. Możemy sobie jeszcze jeden skopiować, copy special with workflows i zrobić na przykład francuski. Paste special. Paste with workflows. Damy sobie tutaj France i napiszemy znowu francuski. Przekażemy w tym arbitrary text, więc idziemy do naszych ustawień i szukamy, jak francuski ma tutaj skrót. French to jest FR, na przykład ten kanadyjski francuski, a nas interesuje po prostu zwykły francuski FR podkreślnik FR. Więc coś takiego tutaj sobie piszemy. FR podkreślnik FR. Mamy zmianę języków, zobaczmy, jak to wygląda. Polski, mamy więc tutaj lang.pl i teraz jak znowu zrobimy jakąś edycję naszej stronie, znowu pojawi nam się komunikat, powinien się teraz pojawić po polsku, jest po polsku, ok. Zmienimy sobie teraz na angielski, więc będziemy mieli ENAS i znowu zmienimy sobie tutaj gdzieś naszą stronę, znowu mamy i zobaczcie, już jest po angielsku. I znowu zrobimy zmianę na francuski, jakaś zmiana na naszej stronie. Oczywiście ten przykład ze zmianą na stronie to jest tylko dlatego, żeby pokazać, że coś nam się zmienia. Te teksty mogą być tu różne. Na przykład taki login już jest zajęty, więc też będą nam się tutaj zmieniały te nasze teksty. Więc tym, zobaczcie, prostym sposobem mamy po prostu tutaj różne języki. Teraz było widać, że wyświetlił nam się po francusku tekst. Ale oprócz tych tekstów, które są predefiniowane, zrobione przez Bubble, tutaj zaproponowane, możemy sami dodać nowe jakieś teksty, klikając tutaj Create Text. Więc możemy sobie dodać na przykład main page, taki tekścik, ok. No i znowu musimy teraz pójść i go sobie wypełnić, wszędzie go znaleźć. Main page po polsku to będzie strona główna, ok. Bierzemy inny nasz język, na przykład francuski, który też wykorzystujemy. Nie wiem, jak po francusku jest main page, więc możemy sobie wybrać tutaj PL. Jeszcze raz ustawiamy, że naszą stroną główną jest, naszym głównym językiem jest polski. Tutaj wybieramy sobie francuski, French i dla francuskiego szukamy tłumaczenia dla main page, więc pójdźmy po prostu do Google Translate, Translator, to może być DeepL, OK. Bierzemy main page i szukamy go na francuski, France. Jest francuski. To na przykład będzie, o. Możemy go sobie skopiować, wkleić tutaj, więc mamy francuski, angielski i polski. Jeszcze zobaczymy, czy angielski jest wypełniony. Jest English ENES. Tu jest main page, więc też piszmy sobie main page. Jeszcze zobaczmy polski, żebyśmy nie mieli żadnego błędu. W polskim nie mamy, czyli to będzie po prostu strona główna. Ok, więc mamy wypełnione wszystkie języki. Co robimy potem? Jak wykorzystać taki język? Mam na przykład taki sobie tekścik i tutaj wyszukujemy dynamicznego pola i będziemy mieli app teksty. App teksty i szukamy tego tekstu, który dodaliśmy. Z tego poziomu też możemy sobie dodać jakiś nowy tekst. My wybieramy sobie tutaj main page, zróbmy testy teraz tego naszego rozwiązania.
Klikamy sobie język. Teraz mamy, zobaczcie, francuski, mamy page principale, więc nie wiem, jak to się czyta po francusku. Mamy, zobaczcie, polskie, kliknąłem, mamy strona główna, klikam angielski, mamy main page i znowu francuski, wracamy do tamtego. Więc tym sposobem możemy sobie za pomocą langa parametru zmieniać języki i dodawać sobie specjalne teksty per każdy język i się do nich odnosić. Ja jeszcze sobie raz duplikuję ten nasz tekst i chcę Ci pokazać, że jak mamy tutaj ten nasz app text, możemy właśnie zdefiniować sobie tutaj jakiś inny tekścik, nie wiem, jakiś header in main page. Może to trochę nie będzie za dobra nazwa, na przykład orders, zamówienie. Zrobimy sobie po prostu zamówienia, więc mamy kolejny tekst zamówienia. Jak wrócimy do ustawień naszych, to znowu mamy language i mamy tutaj, zobaczcie, no translation dla orders. Weźmiemy sobie tłumacza od naszego Google'a, translate, wyszukajmy. Jest, możemy przejść do tego tłumacza właśnie. I co zrobimy teraz? Jak takich tekstów mamy już wiele, no my tu dodaliśmy sobie dwa dodatkowe, ale załóżmy, że mamy ich 10 albo 50 i nie jesteśmy znawcami tych innych języków, języka, nie wiem, francuskiego, angielskiego i tak dalej, tylko umiemy na przykład po polsku, to możemy sobie eksportować taki plik, zaznaczyć, które języki nas interesują. My mamy francuski, angielski i polski, więc szukamy sobie English, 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 nasz angielski to jest ten EN, US, ten nas interesuje, francuski FR, FR jest i polski PL, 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 PL jest, ok. Eksportujemy sobie, zobaczcie, ściągnęliśmy je sobie, możemy je teraz otworzyć w Google Drive'ie, wciągnąć go właśnie tutaj, ok. Przesyła się wysyłanie, otwieramy sobie to i otwieramy sobie w arkuszach Google'a i zobaczymy sobie tutaj wszystkie te nasze teksty, które wymieniliśmy. Tu jest ta nazwa, zobaczcie, plugin name, to jest ten korowe, które zostały zdefiniowane przez Bubble'a, a później są teksty, które są przez nas zdefiniowane. Wspaniale. To jest dokładnie to, co byśmy chcieli. My możemy sobie tu oczywiście włączyć filtrowanie na tych polach, żeby nam łatwiej było działać z tym wszystkim, więc utworzymy filtry i na przykład wybierzemy sobie, że będziemy teraz się zajmowali tylko tekstami zrobionymi przez nas, przez użytkownika. OK. Tu mamy jakieś text name, to nas nie za bardzo interesuje. Tekst kody, to nas interesuje. Main page i orders. To jest dokładnie to, co mam tutaj w tych naszych ustawieniach po lewej stronie. To jest taki jakby wskaźnik na to, który to jest tekst. Po angielsku main page to main page. Po angielsku orders to też będzie po prostu orders. A jak będzie po francusku orders, możemy sobie wrzucić tłumacza. To jakbyśmy mieli tych tekstów więcej, to by wyglądało na przykład tam jakieś, załóżmy account i co jeszcze? Finance.
Albo FAQ na przykład. O, tak jakbyśmy mieli w ten sposób, moglibyśmy sobie skopiować tutaj taką listę, o, na przykład tak, angielski, do tłumacza sobie kopiujemy listę tekstów, mamy tutaj tłumaczenia, orders, kopiujemy je sobie na polski, więc wypełniamy tą kolumnę polski, ok, i na francuski jeszcze nas też interesuje, więc bierzmy sobie francuski, jest, no, kopiujemy sobie, zobaczcie, tutaj jest inne tłumaczenie tej main page niż w DeepL, to jest ciekawe też. I znowu wklejamy sobie, jest. Następnie, co musimy zrobić? Wykorzystać sobie to i zapisać do CSV-ki, żeby później wrzucić znowu z powrotem do naszego Bubble'a, zaimportować. Zróbmy sobie tutaj nową zakładkę, ok, w ten sposób skopiujemy sobie te nasze teksty, które tutaj mamy, wklejamy sobie, mamy tutaj opcję pobierz jako CSV, ok, mamy pobrany plik i teraz wracamy do naszego Bubble'a i mamy tutaj opcję import, więc zaimportujemy. Teraz zobaczcie, jest przy Polish dla orderów, nie ma żadnego tłumaczenia. Więc wybieramy sobie import, łapiemy ten nasz plik, który nas interesuje, klikamy validate, żeby nam sprawdziło, czy mamy dobrze. Mamy dwa elementy gotowe do załadowania, klikamy upload data, OK, udało się, idziemy zobaczyć, czy mamy. I zobaczcie, orders, zamówienie zostało wymienione dla francuskiego, French jest wymienione orders i to, co ciekawe też, orders tutaj się pojawiło tak samo. Zobaczmy, czy tak mamy, tak, orders jest tak, orders jest, bardzo dobrze i podmieniło też nam stronę główną dla francuskiego, tą, którą wzięliśmy teraz z tłumacza Google'a, a nie z DeepLa. No i jeszcze ostatni test to jest English, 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 ENUS. W obu miejscach wypełnione, więc żeby dopełnić już do końca te nasze testy, zróbmy odświeżenie naszej aplikacji i zobaczmy, czy wszystko jest wymienione. Polski, klikamy, strona główna zamówienia, super. Angielski, main page, orders, super. Francuski, page, decal, nie wiem jak to przeczytać, i orders jest śmiga. Więc tym sposobem mamy wielojęzyczną aplikację, możemy sobie łatwo eksportować tych wiele języków i dać komuś do przetłumaczenia, albo w miarę szybko przetłumaczyć w tłumaczu Google'a, tylko to tłumaczenie, wiecie, może być takie niezbyt świetne, no bo czasem trzeba rozpoznać case, przypadek konkretny w naszej aplikacji, żeby dopasować dobre tłumaczenie, ale możemy łatwo sobie to szybko przetłumaczyć. No, może być takie trochę nie za dobre tłumaczenie, tak jak mówię, ale będzie i wgrać to szybko do naszego Bubble'a, a potem wykorzystywać w naszej aplikacji. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!